Podstawowym celem projektu pod nazwą Modernizacja toru wodnego Świnoujście-Szczecin do głębokości 12,5 metra jest poprawienie bezpieczeństwa statków wchodzących i wychodzących do zespołu portów Szczecina i Świnoujścia. To strategiczna inwestycja, dzięki której za 2 lata do szczecińskiego portu będą mogły zawijać statki o dwukrotnie większej ładowności niż dotychczas. Projekt Modernizacja toru wodnego Świnoujście-Szczecin do głębokości 12,5 metra rozpoczął się w 2000 roku i został podzielony na 3 etapy. W chwili obecnej realizowany jest trzeci, największy i najbardziej czasochłonny etap, czyli dostosowanie toru do głębokości 12,5 metra na odcinku około 62 km. W skład działań wchodzi pogłębienie toru do 12,5 metra, budowa umocnień brzegowych, budowa dwóch sztucznych wysp na Zalewie Szczecińskim, pogłębienie toru wodnego na odcinku toru podejściowego do portu Police oraz kanału Grabowskiego w porcie Szczecin, przebudowa oznakowania nawigacyjnego usytuowanego wzdłuż toru wodnego Świnoujście-Szczecin, modernizacja obiektów bazy oznakowania nawigacyjnego w Szczecinie.